Dr Barbara Brodzińska-Mirowska, politolożka, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu i Jakub Majmurek, krytyka polityczna. Dzień dobry Państwu, proszę Państwa. Wniosek dzisiaj o pozbawienie immunitetu i pozwolenie na zatrzymanie posła Polski, Solidarnej Polski, pana posła właśnie, muszę sobie przypomnieć, Romanowskiego. Komisja Spraw Regulaminowych i Poselskich dzisiaj zaakceptowała, no co oznacza, że Sejm oczywiście też przyjmie. Myślicie, że zostanie aresztowany i pójdzie siedzieć?
No zobaczymy, jak zdecydują właściwe do tego organy. Na pewno to sama...
Organy są zdecydowane. Pytanie, co sąd postanowi, no bo prawda, organ może zatrzymać, ale tam te 48 godzin sąd musi się zgodzić na to aresztowanie.
Tak. No więc oczywiście zobaczymy. Na pewno gdyby w takiej wersji te wydarzenia się, że tak powiem, zrealizowały, no to to jest w jakimś sensie takie trzęsienie ziemi też i dla suwerennej Polski, ale też będzie powodowało moim zdaniem popłoch w Prawie i Sprawiedliwości, no bo to jest, bym powiedziała, taka materializacja tych zapowiedzi, że będą organy państwa dokonywać rozliczeń tam, gdzie będą wątpliwości, więc jeśli rzeczywiście będzie tymczasowe aresztowanie, jak rozumiem, no to sytuacja, myślę, po prawej stronie polskiej sceny politycznej zacznie się bardzo mocno zagęszczać, mimo że już nie jest specjalnie politycznie komfortowo ani Prawu i Sprawiedliwości, ani suwerennej Polsce, która realnie no, staje się takim bytem potencjalnie kandydującym do tego, żeby się w te ramiona PiSu dostać. Zwłaszcza że nie ma przywództwa, a to nie jest jedyny polityk, dodajmy przecież, suwerennej Polski, wokół którego w ostatnich dniach i tygodniach dość mocno działają odpowiednie organy państwa.
Panie redaktorze,
No jeżeli rzeczywiście sąd wyda zgodę na aresztowanie, jeżeli faktycznie pan Michał Romanowski spędzi kilka najbliższych miesięcy w areszcie w oczekiwaniu, Marcin Romanowski, tak, przepraszam, w oczekiwaniu na to, aż ruszy ta sprawa, no to to będzie szok psychologiczny dla obozu PiSu.
Marcin Romanowski.
Jednak zupełnie inaczej działają ludzie w polityce wtedy, kiedy pojawia się ta realna groźba, kiedy ona się materializuje, że ktoś może pójść do więzienia. Do tej pory chyba PiSowi wydawał, chociaż od w zasadzie 13 grudnia mówi o reżimie 13 grudnia, o prześladowaniu więźniów politycznych, no to do tej pory poza panem Wąsikiem i Kamińskim nikt się w więzieniu nie znalazł, a pan Wąsik i Kamiński znaleźli się w tym więzieniu tylko dlatego, że pan prezydent Duda nie był w stanie jak gdyby zaakceptować tego, że zrobił błędu, nie był w stanie poradzić sobie z własnym ego, no i ułaskawić ich w sposób prawidłowy. No i też było wiadomo, że jeżeli tylko prezydent podejmie właściwą decyzję, to oni w każdej chwili mogą z tego więzienia wyjść. No, pan Romanowski jest o tyle niekomfortowej sytuacji, że ani prezydent Duda go nie może na razie ułaskawić, no bo on nie odbywa kary w więzieniu, tylko przebywa w areszcie.
No, ułaskawił, proszę, ja przypomnę, że dlatego się zaczęła sprawa z panem Wąsikiem i z panem Kamińskim, bo prezydent ich właśnie ułaskawił, zanim zakończyło się postępowanie
No,
Ale był
sądowe.
ale był
wyrok pierwszej instancji.
Była pierwsza instancja, tak, była instancji, tak.
wyrok w pierwszej instancji, a tu nie ma nawet tego, tu mamy do czynienia nie z karą, ale ze środkiem zapobiegawczym.
Ale to prezydent, ale to widzimy, że prezydent jest tutaj twórczy pod tym względem, więc może się okazać, że może
No, nie sądzę, by
No, zmieniły się okoliczności, myślę tak, że...
ułaskawiać
aż tak twórczo interpretował tą swoją prerogatywę, choć faktycznie interpretował ją bardzo, bardzo, bardzo twórczo. No a najprawdopodobniej też wyrok, nawet ten nieprawomocny, pan Romanowski usłyszy wtedy, kiedy to już ktoś inny będzie prezydentem i niekoniecznie ktoś z PiSu. Myślę, że to jest jakiś taki największy strach ludzi w tej partii. I ten strach wiele może zmienić.
Ale też chyba zaskoczenie, nie wiem, czy się pan redaktor zgodzi, bo ja mam takie wrażenie, że jednak cały czas w Prawie i Sprawiedliwości dominuje takie poczucie, że te rozliczenia rozejdą się po kościach i zanim tam rzeczywiście do tego dojdzie, to już będzie nowa kadencja i nowy układ polityczny, bo mam też poczucie, że z pewnego rodzaju niedowierzaniem Prawo i Sprawiedliwość i Suwerenna Polska patrzą na te procedury, które zaczynają być uruchamiane, bo jednak mam poczucie, że było takie poczucie bezkarności, co zresztą, biorąc pod uwagę bardzo istotny proces polityczny, w jakim my teraz jesteśmy, czyli proces redemokratyzacji, to jest jednak w istocie ważne, żeby w sytuacji, w której były rażące naruszenia prawa przez władzę, żeby to było, że tak powiem, no, rozliczone, no bo jednak ta nieuchronność kary jest dosyć takim solidnym zapobieganiem ewentualnym nadużyciom władzy przez innych.
Słuchajcie, a PiS z uporem przedstawia tą redemokratyzację, jak ją pani nazywa, jako tak naprawdę łamanie demokracji. I no, nie wspominając o tym, że wprowadził chaos, że dzisiaj no, tak naprawdę nie wiemy, kto jest sędzią, kto nie jest sędzią. Niektóre wyroki są podważane, bo neosędziowie je wydali i tak dalej, i tak dalej. No, twierdzą jednym słowem, że dzisiaj się dzieją takie rzeczy, no, które w żadnym demokratycznym państwie się nie mogą dziać i że między innymi sprawa pana Romanowskiego do nich należy.
No tak.
To się przebija do, myślicie, do wyborców, no przede wszystkim do wyborców PiS-u.
Przebija się do wyborców PiS, którzy żyją w pewnej bańce informacyjnej. No i rzeczywiście w tej bańce informacyjnej panuje narracja, że my dzisiaj żyjemy, jak to wielokrotnie niedawno określał Jarosław Kaczyński, w stanie próżni konstytucyjnej, że w wyniku działań Tuska konstytucja w zasadzie nie obowiązuje, władza rządzi poza jakimkolwiek trybem, poza jakimkolwiek porządkiem prawnym. Ta władza jest oparta tylko i wyłącznie na przemocy. Podstawowe jak gdyby organa państwa, takie jak na przykład prokuratura, działają zdaniem PiSu bez umocowania prawnego i wszystko to, co się tutaj dzieje, będzie podstawą do tego, by wtedy, jak już PiS odzyska władzę, przeprowadzić prawdziwe rozliczenia i prawdziwą redemokratyzację. Zresztą, jeżeli ktoś z Państwa oglądał debatę tej komisji regulaminowej, którą państwo pokazywali na antenie, no to można było usłyszeć te same argumenty. Tam w pewnym momencie pojawił się argument ze strony jednego z posłów PiSu lub Suwerennej Polski, już nie pamiętam dokładnie kogo, że w ogóle całe to działanie prokuratury jest nieważne, bo nie ma dzisiaj prokuratury krajowej, prokuratura krajowa została nielegalnie przejęta przez bodnarowców, jak to PiS nazywa, i prokuratura działa w sposób nieuprawniony. Więc PiS jak gdyby ma taką narrację, że w ogóle koalicja 13 grudnia, jak oni to nazywają, działa nielegalnie, działa w oparciu o żadne podstawy prawne i to jest tylko i wyłącznie jakaś anomalia, która za chwilę się skończy, jak tylko PiS wróci do władzy i jak wróci, to on dopiero wtedy pokaże, jak będą wyglądały rozliczenia.
Jeszcze bardzo ważna rzecz, myślę, w tym kontekście, dobrze, żeby wybrzmiała. To, co mówi Prawo i Sprawiedliwość, to, co mówi prezes Kaczyński, bardzo dobrze oddaje to, co widzimy w badaniach społecznych, jeśli chodzi o to, w jaki sposób komunikują populiści. To znaczy, proszę zwrócić uwagę, że zwłaszcza dzisiaj, tak jak pan redaktor podał ten przykład komisji, to było świetnie widać i to nie jest pierwszy raz. Wszyscy politycy, albo większość polityków zwykle używa pojęcia demokracja, prokuratura, wolne instytucje, niezależne instytucje, z tym, że populiści takiego kalibru jak Prawo i Sprawiedliwość używają tych pojęć w kompletnie innym znaczeniu. Mówiąc obrazowo, demokracja w wykonaniu czy w myśleniu Kaczyńskiego to jest jednak inna demokracja niż wyobrażają sobie to politycy, powiedzmy, prodemokratyczni. I teraz Kaczyński niejako nie ma wyboru, bo on musi utrzymać lojalność swojego elektoratu, który, jak wiemy, jest lojalny, pomimo tego, że ten dostęp do mediów publicznych upolitycznionych dość mocno został skrócony. To nie ma znaczenia, ponieważ to jest elektorat, który już ma pewną wizję świata i taka narracja, że bodnarowcy, że reżim Tuska, oczywiście, że działa i działać będzie jeszcze przez długi czas.